Witam was bardzo serdecznie z tej strony CzaRooo. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić pięć rzeczy, które moim zdaniem u- bardzo urozmaiciłyby Minecrafta, a więc zapraszam do oglądania. Pierwsze według mnie, co powinno zostać dodane do Minecrafta, nie wiem kiedy, ale ogólnie czego mi najbardziej brakuje w tej grze, to zamki. Zamki to byłyby takie wielkie struktury, respiące się przykładowo co dziesięć tysięcy kratek i byłyby podobnej ich wielkości co te leśne dwory, tam gdzie mieszkają ci obrońcy, te złe wieśniaki. E, co by się działo w takim zamku? Tam mieszkaliby wieśniacy, różne tam, różnego rodzaju, zostaliby przy okazji dodani też nowi wieśniacy, też zostaliby dodani przykładowo e, obrońcy jacyś tej wioski, wojownicy jacyś, co według mnie byłoby dosyć ciekawą rzeczą. Zamek by otaczały mury, brama też by była, można byłoby dodać nowy mechanizm otwierania się bramy, tak, byłoby to dla mnie bardzo ciekawe. Co jeszcze w takim zamku mogłoby się mieścić? No oczywiście, że siedziba króla, do której moglibyśmy wejść po wypełnieniu pewnej ilości misji od tych wieśniaków pobocznych. Po wypełnieniu tych misji, bo dostawalibyśmy zgodę na dostaniu się do króla i u króla moglibyśmy wypełnić bardzo trudne misje, na przykład na pokonaniu jakiegoś nowego bossa albo jakiejś innej nowej ilości mobów. To dla mnie byłoby bardzo ciekawe. Albo dostarczeniu mu jakiejś ilości surowców w zamian by dawał nam i to bardzo i bardzo sowite nagrody. Co o tym myślicie? Napiszcie w komentarzach. Drugą rzeczą, która zostałaby przy okazji dodana z zamkami, byłyby koszary i wojownicy. Co by oni w ogóle robili? Koszary by się przykładowo respiły raz na przykład na dziesięć wiosek i tam byłoby z pięciu wojowników, którzy by bronili wioski przed różnymi najazdami. Byli, byliby takim lekkim ułatwieniem i urozmaiceniem do gry, ponieważ po przykładowo wykonaniu u nich jakiejś misji mogliśmy ich zrekrutować przykładowo do jakiejś swojej armii, tak, tak to nazywam. I mogliby przykładowo z nami podróżować i walczyć z mobami. Byliby takimi no kompanami, przykładowo jak teraz mamy psy, to, to mielibyśmy jeszcze takich właśnie wojowników do ogarnięcia. Byłoby to dosyć ciekawe. A co wy o tym sądzicie? Kolejną ważną rzeczą w tej grze jest to dla mnie upgrade smoka. Czy smok jest za słaby? Moim zdaniem z biegiem lat, z biegiem dodawania różnych enchantów, z biegiem dodawania różnych nowych broni, sposobów zabijania, dla mnie smok bardzo no, zasłabł, no po prostu nie jest tak dobrą postacią, jaka powinna być na końcu gry, bo to tak nazywamy. Po zabiciu smoka kresu oficjalnie przechodzimy grę. Dla mnie smok kresu powinien być czymś trudnym i wyzwaniem rzeczywiście. Nie powinno być tak, że wchodzimy do endu i paroma łóżkami rozwalamy, no powiedzmy, ostatecznego bossa.
Moim zdaniem powinien mieć nie dwieście pięćdziesiąt H P, ile teraz ma, tylko tysiąc, czyli dwa razy więcej niż taki Warden. Kolejna rzecz, powinien być dla mnie odporny na wybuchy właśnie takich łóżek, bo to bez sensu, że wchodzimy do endu i jesteśmy w stanie w tak łatwy sposób zabić tak po prostu taką kluczową postać w całej rozgrywce. No przecież to, jak mówiłem wcześniej, jest oficjalne zakończenie gry. Więc co wy sądzicie, powinny zostać dodany taki upgrade, gdzie wzmocniliby smoka kresu, czy nie? Napiszcie w komentarzach. Kolejną rzeczą, jaką bym dodał do Minecrafta, jest nowy wymiar. Są tam różne propozycje. Widziałem tam nie, propozycję nieba, czyli taką odmianą Netheru, albo propozycję tego świata Wardena. Moim zdaniem byłoby dosyć ciekawe dos-, takie doświadczenie nowego wymiaru w naszej grze i jestem bardzo chętny, żeby coś takiego dodali w końcu. A czy wy jesteście chętni? Dajcie znać w komentarzach. Właściwie to już ostatnią rzeczą na mojej liście rzeczy, które mogliby w końcu dodać do tego Minecrafta, jest możliwość wyklucia się baby smoka z tego jaja, które zostaje po zabiciu. Tą rzecz mogliby dodać wraz z upgrade'em smoka, zaraz polepszeniem go. No i co by robił ten baby smok? E, po, mi się wydaje, że mógłby przez większość czasu, przykładowo przez sto dni być takim malutkim baby, a potem urosnąć do takiego dużego, albo tak stopniowo, przykładowo pięć etapów, żeby miał, żeby on rosnął i byłby to nasz taki pupilek. Tak jak mamy pieski, mamy kotki, to to byłby też taki pupilek. Byłaby też możliwość, jak już urośnie do chyba tam powiedzmy średniego wieku, e, latania nim i, i zadawania nim damage'a, czyli wiecie, wsiadamy na niego i podchodzimy pod jakiegoś moba, klikamy lewy przycisk myszy i, o, i bijemy tym smokiem. E, byłaby to dla mnie dosyć też ciekawa rzecz, no bo kurde, mieć własnego smoka w Minecrafcie to bardzo fajna sprawa. Można byłoby dać też na przykład też minusy tego, na przykład, żeby coś rozwalał często przykładowo, że musiałby mieć jakąś specjalną zagrodę, żeby nie rozwalał niczego wokół. W ogóle co sądzicie o takiej opcji? Czy wy też byście chcieli dodania takiego baby smoka, czy raczej opcji wyklucia się z jajka smoka i żeby został naszym pupilkiem? Zostawcie swoją opinię w komentarzu. To chyba już na tyle z tym odcinku. Mam nadzieję, że te pięć propozycji, moich osobistych propozycji wam się spodobało. Jak tak, zostawcie łapeczkę w górę, napiszcie, co sądzicie o tym wszystkim już wcześniej wspominanym komentarzu. A ja was wszystkich żegnam. Cześć.